Wiecie, jaka była moja myśl, gdy po raz pierwszy odpaliłem ostatnio Days Gone? Że koniecznie muszę zagrać na najwyższym poziomie trudności. Już na samym starcie wiedziałem, że na zwykłym, czy nawet trudnym będę się po prostu źle bawił. Jest to rzecz, która towarzyszy mi przy praktycznie każdej produkcji, która tylko daje taką możliwość zmiany i o której chciałem dzisiaj z wami pogadać. Bo ja po prostu coraz częściej łapię się na tym, że nie umiem się zrelaksować i dobrze bawić, gdy gra nie stawia przede mną żadnego konkretnego wyzwania. No, poza nielicznymi wyjątkami oczywiście. I zanim pomyślicie, że jest to kolejny materiał, w którym zachwalane są Souls-like'i i bicie tych samych bossów po 100 razy, to muszę was wyprowadzić z błędu. Chociaż ten gatunek jest oczywiście bliski memu sercu, to dzisiaj zamierzam spojrzeć na to wszystko z nieco innej strony. Zastanowimy się, co faktycznie oznacza, że gra jest trudna, a także dlaczego ten wysoki poziom trudności dla mnie i być może też dla wielu z was jest wymogiem do dobrej zabawy. Ale na początek proste pytanie. Czy według was trudna gra to taka, w której po prostu przeciwnicy mają dużą ilość HP, a my musimy uważać na każdy ruch, bo wrogowie mają nas na dwa strzały? Odpowiedź nie dla wszystkich może być oczywista, bo jeśli powiedzieliście, że tak, to czy w takim razie możemy stwierdzić, że Wiedźmin 3 na najwyższym poziomie trudności jest faktycznie grą trudną? No właśnie, dla mnie osobiście nie, bo niezależnie od ustawionego poziomu trudności, gra wygląda tutaj dokładnie tak samo, a jedyna odczuwalna zmiana to czas poświęcony na walkę z przeciwnikami. No dobra, ale czy w takim razie jeśli odpowiemy, że nie, to czy Dark Soulsy nie są wtedy trudną grą? Doskonale wiemy, że walka z nawet najprostszym przeciwnikiem tutaj potrafi przysporzyć sporo problemów, zwłaszcza początkującym, i raczej nikt nie powiedziałby, że jest to produkcja łatwa. Tak naprawdę nie ma tutaj dobrej odpowiedzi, bo wszystko rozbija się właśnie o to, że to, czy walka z wrogami jest ciężka, czy też nie, wcale nie musi świadczyć o tym, że dana produkcja jest trudna. Chociaż mam wrażenie, że wśród tych bardziej niedzielnych graczy właśnie takie przekonanie jest najbardziej powszechne. Biorąc pod lupę jeszcze tego trzeciego Wiedźmina, idzie łatwo zauważyć, że za wyższym poziomem trudności nie idą żadne znaczące zmiany gameplayowe, chociaż w teorii właśnie powinny. Gra jednak została zaprojektowana u podstaw w taki sposób, że trudno tutaj o wysoki poziom trudności, który cały czas mam na myśli. Dla mnie ciężka gra to taka, która będzie ode mnie wymagała zaangażowania, zagłębienia się w jej mechaniki, często nawet zagubienia się w jej elementach. To gra, w której każda kolejna spędzona godzina będzie miała wartość i sprawi, że będziemy grali coraz lepiej, ale tym samym będziemy mogli stawiać czoła kolejnym, jeszcze cięższym wyzwaniom, które na nas czekają. Początki powinny być trudne, ale wyzwania powinny nabierać cały czas tempa. Nie chodzi o to, żebym musiał po prostu dłużej bić się z bossem, ale o to, żeby gra wymagała ode mnie coraz lepszego zrozumienia i wykorzystania mechanik, a ja dzięki temu będę czuł progres, będę czuł, że staję się w tej grze lepszy. To jest właśnie dla mnie trudna gra. Chcę, żeby to wybrzmiało, bo rozmawiając o trudnych i łatwych grach, powinniście wiedzieć, co dokładnie mam na myśli. Zatrzymajmy się więc na chwilę przy grach łatwych. Jaki mam z nimi problem i co to w ogóle znaczy, że nie jestem w stanie się przy nich zrelaksować? Czy nie powinno być właśnie na odwrót? Skoro gra jest prosta i można się przy niej przysłowiowo odmóżdżyć, to jak ktoś nie jest w stanie się przy niej odprężyć? W moim przypadku chodzi o bardzo prostą rzecz. Brak zaangażowania w rozgrywkę powoduje u mnie szybką nudę. Gdy jakaś gra jest tak zwanym samograjem i tak naprawdę nie wymaga ode mnie głębszego wdrożenia się w jej mechaniki i systemy, to nudzę się strasznie szybko. Nie czuję, że jestem częścią tej zabawy i mam wrażenie, że wszystko dzieje się bez mojej większej ingerencji. Więc jaki sens ma taka rozrywka?
Uczepmy się dla przykładu jeszcze na chwilę tego naszego biednego Wiedźmina. Jestem w stanie wiele o tej grze dobrego powiedzieć, ale właśnie na pewno nie to, że ma ona systemy i elementy, które angażują. Rozwój postaci, alchemia czy itemizacja są tak uproszczone, że odpalenie wyższego poziomu trudności nie jest w stanie nic zmienić. Dostajemy tylko sztucznie utrudnioną rozgrywkę, która ma niewiele wspólnego z wyzwaniem, a więcej z upierdliwością i ze znudzeniem. Dla mnie jest to rzecz, która potrafi bardzo mocno wpłynąć na odbiór danej produkcji. Marzyło mi się, żeby przygody Geralta były nieco bardziej skomplikowane, żeby w tym wszystkim było więcej głębi. Ale Wiedźmin nie jest oczywiście jedynym takim przykładem, bo mogę to samo powiedzieć na przykład o Cyberpunku czy Asasynach. Każda z tych gier jest dla mnie wyznacznikiem tego, czym są właśnie łatwe gry. Gameplayowe mechaniki nie mają w nich większej głębi, a wyższe poziomy trudności to sztuczne utrudnienia w postaci pompowania dodatkowych statystyk przeciwników. No i weźmy sobie dla kontrastu gry, które uważam faktycznie za trudne, na przykład Darkest Dungeon. Poziom trudności tutaj jest raczej dość oczywisty, ale doskonale przedstawia to, o czym myślę. Sam początek gry jest bardzo trudny. Nie tylko dlatego, że przeciwnicy są mocni, ale dlatego, że musimy zapoznać się ze wszystkimi elementami rozgrywki. Poznajemy je powoli, uczymy się, w jaki sposób działają wszystkie postacie, czym jest mechanika stresu i jak dobrze planować kolejne wyprawy. Ale najważniejsze jest to, że zapoznanie się z tymi elementami to zaledwie początek. Gra z biegiem czasu stawia przed nami coraz większe wyzwania, a my chcąc je pokonać, musimy zagłębić się w jej elementy i nauczyć się, jak wykorzystywać je na swoją korzyść, żeby odnieść kolejne zwycięstwo. Nie chodzi więc o to, że każdy kolejny boss jest mocniejszy i bije mocniej, ale o to, że w ogóle odblokowanie go, jak i sama walka wymaga od nas coraz większej znajomości elementów gry. Ale Darkest Dungeon to w sumie dość oczywisty przykład, więc zastanówmy się, czy są może gry, którym bliżej do Wiedźmina i które nieco inaczej podchodzą do skalowania poziomu trudności. No i wystarczy, że wrócimy do gry, którą wspomniałem dziś jako pierwszą. Days Gone. Tryb przetrwania, o którym mówiłem, właśnie wymusza na nas zaznajomienie się z mechanikami, zrozumienie ich i wykorzystanie w jak najbardziej optymalny sposób. Nie mamy na przykład szybkiej podróży, co sprawia, że każda wyprawa jest obarczona ryzykiem, że na przykład nagle zabraknie nam paliwa i nastanie noc, a zbierane surowce są bardziej ograniczone, co wymusza rozsądniejsze planowanie ulepszeń. Nie jest to oczywiście poziom Darkest Dungeona, ale rozumiecie, co mam na myśli. Wyższy poziom trudności nie polega tylko na tym, że zombie jest więcej i są bardziej wytrzymałe, ale też na tym, że gra od nas jako gracza wymaga większego zaangażowania w stworzone przez twórców systemy. Oczywiście trudność gier wcale nie musi polegać tylko na tym. Wróćmy sobie do tych Soulsów, które stały się przez ostatnie lata swego rodzaju uosobieniem trudnej gry. Oczywiście element trudnych przeciwników zostawimy już sobie w spokoju, ale w tego typu grach jest jeszcze jedna rzecz, która sprawia wiele kłopotów. Konstrukcja świata i tym samym eksploracja. Dobrze zaprojektowana gra może tym elementem naprawdę mocno zamieszać. Mamy więc ten otwarty świat, pełen niebezpieczeństw, w którym nikt nie mówi nam, gdzie dokładnie mamy iść. I to jest dla mnie bardzo istotne, jeśli chodzi o Souls-like'i, Metroidvania Czy inne trudne gry. Chcę mieć świat, w którym jestem w stanie się zgubić i mogę powoli odkrywać jego sekrety. Chcę, żeby on był ze sobą płynnie połączony i żeby eksploracja dawała satysfakcję i jednocześnie była dla mnie wyzwaniem. To, że się zgubię, trafię w złe miejsce i dostanę w mordę, żaden problem. Na tym właśnie też polega trudność gier. To są oczywiście rzeczy, które ja uważam tworzą trudne gry, ale znajdziemy jeszcze takich sporo. Mogą to być na przykład elementy platformowe i zagadki logiczne. Mamy przecież całe gry im dosłownie poświęcone. Ale dzisiaj mówię stricte o swoich doświadczeniach, a tak naprawdę każdy z nas może trudność gry definiować nieco inaczej, więc koniecznie napiszcie w komentarzu, jak to wygląda w waszym przypadku. Skoro wiemy już więc, jak dla mnie wygląda podział gier łatwych i trudnych, to wypada pogadać o tym, dlaczego to właśnie przy tych ciężkich produkcjach jestem w stanie odpocząć, chociaż częściowo już na to pytanie przecież odpowiedziałem. Ale jakkolwiek dziwnie by to nie brzmiało, to trudne gry dają mi poczucie wyzwania i spełnienia. Nie potrzebuję rozrywki, gdzie przysłowiowo mogę wyłączyć mózg, a wręcz przeciwnie. Chcę być zaangażowany w rozgrywkę i poświęcić się jej w całości. Analizować, testować, przegrywać, żeby ostatecznie móc wygrywać. To uczucie, gdy po iluś tam próbach i porażkach w końcu coś nam się udaje, jest niesamowite. Czy to pokonanie bossa, czy przejście jakiegoś etapu, czy stworzenie samodzielnie jakiegoś dobrego i działającego buildu daje mi ogromną satysfakcję. A gdy gram w coś, gdzie nie muszę być za bardzo zaangażowany, to czuję się mocno odcięty od produkcji. Muszę mieć coś, w co będę mógł się zagłębić i gdzie będę czuł, że poświęcony czas ma wpływ na to, że staję się w tej grze coraz lepszy. Dzięki temu spełnieniu mój mózg dopiero odbiera to chyba jako formę relaksu. Pewnie trzeba by tutaj się zagłębić w bardziej psychologiczne tematy, ale chyba łatwiej jest to przedstawić na chłopski rozum. Pokonanie jakiegoś wyzwania, zrobienie czegoś trudnego w grze daje po prostu ten zastrzyk dopaminy, za którym mózg za każdym razem tęskni i po prostu dąży do otrzymania kolejnego. Szukając odpowiedzi na to, dlaczego lubię grać w trudne gry, musiałem zajrzeć nieco głębiej. Musiałem cofnąć się do momentu, aż zaczynałem dopiero grać w gry i dowiedzieć się, skąd ta miłość w ogóle się wzięła. No i myślę, że to zrozumiałem. Dostając pierwszy komputer za dzieciaka, miałem dość mocno ograniczony czas na korzystanie z niego. Zaczęło się oczywiście od normalnych gier na płycie, ale szybko odkryłem, że swój czas znacznie lepiej spożytkuję na grach przeglądarkowych. Wiecie, Plemiona, Gladiatus, Black Knight, Margonem czy Urban Rivals. Większość z tych gier pozwalała mi na rotację i w krótkim czasie mogłem ogrywać kilka gierek naraz. Było to wtedy dla mnie idealne rozwiązanie. I oczywiście wszystkie te gry nastawione były w mniejszym lub większym stopniu na rywalizację. Miały rankingi, wbijanie poziomów i tym podobne rzeczy, które powoli wzbudzały we mnie tego ducha rywalizacji. Ten został już ze mną od tamtego czasu i przenosiłem się na inne gry sieciowe. Lola, Apexa, Hearthstone'a, Magica, TFT i wiele, wiele innych tytułów, w których zawsze chodziło o to samo. Pokazanie innym, że się jest lepszym. Analiza buildów, tworzenie nowych talii, odkrywanie mety to były rzeczy, do których zawsze mnie ciągnęło. Oczywiście mimo wielu usilnych starań nigdy w tych grach nie byłem jakoś wybitnie dobry, ale mimo to zawsze do nich wracałem w różnych odsłonach, żeby ponownie poczuć tę adrenalinę związaną z próbą stawania się lepszym od innych, na przykład w postaci wbijania lepszej rangi. Z czasem, gdy zacząłem przerzucać się na gry single player, wyszło na to, że podobnych odczuć szukam także wśród nich. Nie wystarczyły mi produkcje, które nie wymagały ode mnie niczego i przechodziły się same. Musiałem mieć coś, co da mi jakiekolwiek poczucie, że robię jakiś progres i staję się lepszy.
No i tak się zaczęło. Dark Soulsy, Darkest Dungeon, Hollow Knight i wiele innych gier sprawiły, że zrozumiałem, że to właśnie trudnej rozgrywki i wyzwań szukam w grach single player. Zakorzeniło się to we mnie w takim stopniu, że gdy właśnie odpalam sobie jakąś zwykłą gierkę, to liczę na to, że ma ona wbudowany jakiś poziom trudności, który faktycznie utrudni mi zabawę w ciekawy sposób, a nie tylko sztucznie napompuje przeciwników. No dobra, ale tak jeszcze na koniec, bo może być tak, że ktoś z was się zastanawia, czy w tym wszystkim faktycznie nie ma żadnych normalnych gier, w których jestem w stanie się dobrze bawić. Oczywiście, że są, co zresztą można wywnioskować z poprzednich filmów, a powiem nawet więcej, wszystkie przykłady, które dziś podałem, czyli Wiedźmin, Cyberpunk czy też gry Rockstara, to są właśnie produkcje, które mimo tego, że nie są jakoś wybitnie trudne i często gameplayowo są dla mnie dość proste, to potrafiły wciągnąć mnie stworzonym światem, bohaterami i opowiedzianymi historiami. Są to nieliczne przypadki, kiedy tego typu gra jest w stanie mnie wciągnąć na maksa i chyba po prostu ja muszę być też do tego odpowiednio nastawiony, bo jednak i tak wiele takich tytułów mnie po prostu odrzuca. Spider-Man, Horizon, The Last of Us to na przykład produkcje, od których odbiłem się właśnie ze względu na to, że gameplay okazywał się zbyt mało skomplikowanym albo źle wyważony między prowadzeniem fabuły a samym graniem. Ale o tym może innym razem. Ale tak to właśnie u mnie wygląda. Z wiekiem dostrzegam, że najlepiej się bawię w grach trudnych i to najchętniej w takich, które nie stronią od skomplikowanych systemów i elementów, nad którymi trzeba czasem na spokojnie przysiąść. Im więcej rozkminiania i analizy, tym lepiej się bawię. Tak jak mówiłem, muszę mieć coś, dzięki czemu będę czuł, że zaliczam jakiś progres i jestem w stanie podjąć większe wyzwanie w grze. Oczywiście dajcie koniecznie znać, jak wygląda to w waszym przypadku. Czy wolicie gry łatwe, czy trudne i co w ogóle uznajecie za trudną produkcję. Wielkie dzięki za obejrzenie i do następnego.